Zapytałem Straży Miejskiej, że podobno osoby niepełnosprawne nie muszą przechodzić przez pasy, mogą przechodzić, gdzie tylko chcą na drodze.
To jest prawda?
Nie, to nie jest prawda. Z bólem serca to mówię, jednak tutaj strażnicy miejscy akurat mają rację. Jeśli chodzi o przechodzenie przez jezdnię, osoby niepełnosprawne muszą przestrzegać dokładnie tych samych regulacji, co każdy inny pieszy. Popularna koncepcja o tym, że niepełnosprawni mogą przechodzić w dowolnym miejscu, wynika z błędnej interpretacji artykułu dwudziestego szóstego ustęp siódmy ustawy Prawo o ruchu drogowym. Zgodnie z tym przepisem kierujący jest obowiązany zatrzymać pojazd w celu umożliwienia przejścia osobie niepełnosprawnej przez jezdnię, przy czym obowiązek ten jest aktualny nawet jeśli chodzi o miejsce niedozwolone. Jednak ten przepis tworzy tylko nowy obowiązek względem kierującego wobec osób niepełnosprawnych, nie zaś uprawnienie dla niepełnosprawnych do przechodzenia w dowolnym miejscu. Sądy wielokrotnie wypowiadały się w tym temacie. Tytułem przykładu na ekranie widzicie właśnie fragment uzasadnienia wyroku Sądu Okręgowego we Wrocławiu. Jeśli zainteresował Cię ten temat, zaobserwuj mój profil. Regularnie zamieszczam praktyczne informacje związane z prawem.